Siema, gram sobie w The Binding of Isaac, gramy dzisiaj Tainted Azazel i idziemy sobie na katedrę. Mam jakiś taki random, nie, niezrobioną katedrę, bardzo mi jest smutno z tego powodu. I stwierdziłem, że ją trzeba zrobić i ją idę zrobić w sumie, dlatego poszedłem tą postacią. Tylko że jestem tragiczny, nie umiem trafiać. I gram na padzie, możliwe, że będzie go słychać pewnie, tak obstawiam. Bo słychać gałkę, ona strasznie mocno uderza, o dziwo. Ale tak czy inaczej, stwierdziłem, że zagram sobie na padzie, skoro już mam go podłączonego. Nie muszę... Taurus. Ej, Pokeball albo Taurus. Nie chcę Taurusa, już wolę tego Pokebola. Mm. E, stwierdziłem, że zagram sobie na padzie, skoro i tak już podłączony, to e, czemu by nie? A ostatnio i tak mi dobrze idzie na padzie, już nawet to mówiłem chyba w jakimś odcinku, że może powinienem grać na padzie. E, nożyczki są spoko, weźmiemy. O Jezu, diplopia, o jest jeszcze odwrócona karta. Ajajajajaj. Przy okazji e, chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, o ile wam się odcinek spodoba. Dla nowych widzów zapraszam do subskrypcji oraz e, jak najbardziej zapraszam do komentowania, jeżeli macie pytania albo chcielibyście zareagować jakoś e, nieznacznie bądź bardzo znacznie na jakąś sytuację w danej rundzie, w danej grze, w danym odcinku. Wszystko oczywiście zapraszam. Wszystkie komentarze czytam. Są budujące zawsze, wiecie, im więcej komentarzy, tym e, wiem, że więcej osób ogląda. Lepsze statystyki też dla YouTube'a, YouTube nas bardziej poleca. Wiecie o co chodzi, takie tam bzdety. Dla was nic wielkiego, dla mnie jak najbardziej bardzo dużo. H P up. Ta postać może mieć, nie? Może mieć życie, no. Mm, stąd miałem już chyba wszystko, więc możemy iść dalej. Czy ja chcę iść na alternatywne piętra? Mm, mógłbym, ale dalej, dalej, dopiero piętro później. W ogóle zrobiłem sobie dzisiaj. E, o Jezu, <laughs> przepraszam, mikrofon uderzyłem tym czymś. Mam taki blender, tra strasznie tragiczny ten blender jest. E, pewnie kosztował jakieś dwadzieścia złotych, to jest taki, wiecie, blender na, U na ten, na, na ładowanie przez U S B, w sumie to przez mikro U S B. I jest taki, no powiem szczerze, gówniany. No nie oszukujmy się, jest beznadziejny, bo nie potrafi nic zmielić, on po prostu się zacina, jak ma coś cięższego do zmielenia, więc w sumie głównie robię sobie w nim po prostu zwykłą wodę z cytryną. I dzisiaj co zrobiłem? Takową wodę z cytryną, aż musiałem się po nosie podrapać. I naprawdę dobra wyszła, nie? Cytryna, woda, <laughs> znowu H P up. Cytryna, woda i ten, i cukier, w sumie to tyle wszystkiego. Ale bardzo dobre, mi smakuje, pewnie będę sobie popijać przy okazji telefonu, nie wyciszyłem, zrobię to w tej chwili. Jedno kliknięcie, już jest wszystko. E, chciałbym pójść na Hasza, chciałbym pójść na boss rush Hasza i e, zwiększyć sobie bardzo mocno szanse na Delirium, bo Delirium też nie mam. A samo pójście na katedrę jakoś tak nie za bardzo mnie interesuje, dlatego chciałbym właśnie tego, tego Hasza też zaliczyć. Więc muszę się pospieszyć, a trochę czasu straciłem na kupach w Treasure Roomie. O właśnie, jak ja chcę iść na ten, to ja nie wiem, czy ja powinienem iść na alternatywne, skoro chcę iść na Hasza i boss rusha i wszystko inne. No pozostaje nam też Mama Mega, nie? Jakby nie patrzeć, ale no... Ale no niestety, chyba... Chyba, chyba będę musiał sobie odpuścić to wszystko. Treasure Room miałem, H P upa, tragedia. Czemu ja jeszcze nie, nie wziąłem żadnego Pokemona? Nie mam pojęcia. Wszystko mieliśmy oprócz sklepu. W sumie mogłem go łyknąć. Trochę jak debil zagrałem, przepraszam. Ale nie wiem, tak jakoś zacząłem się zastanawiać nad czymś innym. Blood Clove e, tutaj sobie weźmiemy. Pójdę na Angel Room, Devil Deal. No mam dwa życia. Devil Deal może być Brimstone. Mm, czy ja bym chciał Brimstone? No mam już Brimstone'a teoretycznie. Dobra, idziemy na Angel Roomy. No i oczywiście nie idę na ten, na, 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 na alternatywne. Odkręcę sobie tą wodę, czemu by nie, skoro i tak mam przerwę. Mm, jest mega kwaśne. O Jezu, jeszcze jakaś butelka się przewróciła. Jest mega kwaśne i słodkie. To jest dosłownie oba, oba smaki. Kwaśne i słodkie naraz. Fajny pokoik. Eee, Common Coat nie jest zły, wezmę. Eee, ciebie łyknę w sumie, czemu by nie. Czemu by nie. Więc mamy Pokemona. Tu niestety nic nie wezmę, bo bym... A może mogę latać przecież. Wezmę sobie tego Eternal Hearta. Eee, atakuj! Mój padawanie! Oj, zeżarło go. Jak ja muszę y, załadować sobie nowego tego Pokemona? Ja po prostu muszę łyknąć coś, tak? O to chodzi? Ojeju, ojeju, ojeju.
Common Cold go załatwił, no nie mogę, co to się wydarzyło? Potrzebuję... Nie, Treasure Room już miałem, to w sumie nic nie potrzebuję. Więc... Potrzebowałbym... Ej, a jakbym sobie właśnie łyknął takiego plującego, jakiegoś respiącego przeciwników? W sumie nie głupie. Albo jakiegoś takiego właśnie lepszego, bo mam jakiegoś tylko strzelającego i on strzela randomowo. Może powinienem? Może faktycznie powinienem. Dobra. Łatwiutko. W ogóle mam wrażenie, że na parze jestem jakimś bogiem grania w tą grę dosłownie. Oj! Nie miałem jak uniknąć. Próbowałem, ale nie dał rady. To, to by nic nie dało. Więc... Czy ja chciałbym iść do sklepu? Mam jedenaście monet. Pójdę w sumie, pójdę. Body in box. Okej. Jest spoko. Idziemy dalej. Szukamy e, tego. Bossa, bossa szukamy tak. Ej, panie, panie, pan mnie z zaskoczenia wziął, tak nie wolno, wie pan o tym? Kluczyk odzyskany z tego, jak tam to się nazywa, oj, jak to się nazywa tam, e, ten, no. E, z, z sklepu, który kupiłem. Dobra, używamy ciebie. Dobra, trafiony. Trzeba trafić tym brimstone'em, nie oszukujmy się, no bo to jest jednak... Czemu jedno oko lata w ogóle? <gasps> Bo łykłem mu oko! Niechcący. Dobra, rzuć tym okiem. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że mogę oko wyrzucić. O, już to oko zdechło. Super. Ja bym bardzo chciał nie oberwać, bo jest szansa... Oj, ciul. No, szansa na jeden dalej jest, ale straciłem H P upa. Dlatego chciałem nie oberwać. YOLO. H P up, damage up, tears up. Wszystko, co są fajne. Wszystkie tears upy fajne. Idziemy dalej. Wszystko mam z tego piętra. Szybki siorb. Mm. Mm. O Jezu, jakie... O, bo skwasiło teraz. Ach. Nie, fajny taki posmak. Super jest moim zdaniem. Dobra, lecimy. Tutaj, cyk. A, a, ja mogę tylko ten. Jak on zginie, to już muszę nowego. Ma to dosyć duży sens. Mamy latanie, które znowu użyję w takim pokoju, bo tu się opłaca. I z tego co pamiętam, nie miałem pół serca, więc weźmy całe. Tu stąd, stąd fajne serduszko. Was dwóch chciałem zabić naraz, nie wyszło. Oj, to było niebezpieczne. Leżą. I ci też leżą. Śmieszna bombka. Tu nie wejdę niestety, a szkoda. Hyc. Zdych, zdych, całe szczęście. Nie zabiłem go, niestety. E, wejdźmy, porozwalajmy maszyny stąd. A, świetne te maszyny. Przynajmniej coiny dostałem, mam trzydzieści coinów, więc będzie można zawsze kupić sobie coś w, w sklepie, bo mamy... A, całe piętro na razie porobione. Wybuchniesz? A, ja mam przecież nożyczki, zapomniałem o tych nożyczkach. No tak, to ma dosyć mocny sens. Cześć, kolego. Żeś mnie trafił i to jeszcze tą mocną. Straciłem całe serce, jestem pewny. Tu latanie by się przydało. E, Spider Bite. To daje... A, co jakiś strzał mam chyba strzał tego, nie? Pająka, mi się wydaje. Łatwy pokoik. Ja mam full H P. Tu mamy jakąś random tabletkę, której nie chcę. Oczywiście, że ze wszystkich możliwości akurat teraz musiałeś się trafić ty. Dobra, bo ja nie chciałbym ten za bardzo tak oberwać, nie? Bo ja mam ten. Angel Rooma chcę dostać. A ja nie mam Soul Hearta. Trzeba pamiętać o tym. Teraz trzeba grać jak ten, jak... Yy, no. Jak ha, e, Lostem. Co to? Tears Down. Dostałem zero siedemnaście, żeby stracić zero dziewiętnaście. Troszeczkę smutne. Co mnie tak zeslowowało? Soul Heart, całe szczęście. W końcu coś dobrego dostałem. Bardzo z tego powodu się cieszę. Ty jesteś beznadziejnie strzelający. A ty na strzała. Na strzała zszedł Judgment. Niefajny. Znaczy, okej jest ten Judgment, nie mówię, że nie, ale jednak wolałbym coś lepszego. Weźmy tego Pokebola stąd. O nie, no i oddałem mu serce, no najgorzej na świecie. A, grzyby, ałała. Ałała, nie, to bolało. O, nie zginął, dziwo. O tyle dobrze. Ja mogę odbić pociski niektóre. A nie, bo nie wiedziałem.
Czy ty też jesteś pieniężnikiem? Tak. Ej, dwóch pieniężników dostałem, to jest też rzadkość. Mam bardzo dużo monet, a w sklepie były, no przecież była walka z tym, z tym gnojem. Dobra. Czy ja mogę mu ten pociski zabrać? Tym pokebolem, czy nie za bardzo? Ała. Nie wiem, ile mam. A, już nieważne zresztą. A, bo to żyło. Ręcza Black Hearta. Nie wiedziałem, ile mam tych Soul, Heart, Soul Heartów. Stąd bym chyba wziął Immaculate Hearta z tego wszystkiego. Trisagion takie dwa na dziesięć, urna jest słaba, sensor jest też dwa na dziesięć. Dlatego bierzemy to. Ile mamy? dziesięć minut, a już w sumie kończymy. Ciebie bije. Plus jeden dwadzieścia pięć damage'a. Oczywiście, że musiał się ten gorszy trafić, bo który inny? Czemu tak długo ładuje nagle? A, bo przy trafieniu przecież tym, dobra, zapominam, że przy trafieniu mam przeładowanie, dlatego mam takie tragiczne tearsy. Żeby właśnie mieć to, to zabezpieczenie śmieszne. Mam full H P? O dziwo. O dziwo tak, lecimy sobie piętro niżej. Ale jest kwaśny, Jezu, aż mnie skręca. A ja miałem jeszcze pół Soul Hearta na walce z bossem. Kozak, bo nie wiedziałem. A wszyscy leżą, random tabletka, łykam. Tears up, o. I to mi się podoba, dostałem Tears Upa, którego straciłem. Którego straciłem. No nie, oberwałem w taki głupi sposób. Dawajcie mi te coiny. Potrzebuję skle... O, właśnie tego potrzebowałem. Prezent. Wezmę. Angel Rooma raczej nie dostanę, ale zawsze można użyć na bossie. Tak, myślę, że tak, no. Fajnie jakbym jeszcze, y, oczywiście przed całą walką z... Mm, chociaż nie, ja chcę zrobić boss rush, no. Ała, bolało to troszeczkę. Ja chcę zrobić chyba boss rush, z tego co mi wiadomo. Bo to mi zwiększa... Nie, to mi nie zwiększa szansy na, ten, na Delirium. Na Delirium mi zwiększa szansę tylko... Hash chyba, nie? Bo hash jest stuprocentową szansą na Delirium. A boss rusha do tego nie potrzebuję, więc no. Czyli bym potrzebował w takim bądź razie... E, jakiegoś tego. O, super, uwielbiam. Joker. Jak się nie trafi, to będzie git. To użyjemy sobie karty. E, bym potrzebował w takim bądź razie, straciłem mojego kolejnego Eternal Hearta. E, w takim bądź razie bym potrzebował karty The Fool, czyli karta głupiec, żeby wrócić sobie na spokojnie do... E, do tych, no, jak to tam się nazywa? Do pokoju startowego i na spokojnie sobie tam już zabrać wszystko, co bym potrzebował, nie? Biorę darmowy przedmiot z boss rusha i już sto procent szansy mam, e, że nie dostanę Angel Rooma, ale poczekajmy jeszcze z tą kartą, nigdy nie wiadomo. Niestety, oberwałem znowu. Nie wiem, jakoś tak zacząłem tragicznie grać. Zacząłem się za dużo zamyślać, ja nie wiem, co tu się dzieje. Dodatkowa bomba, tu nic nie będzie. Jest szansa, że tamten prawym na dole będzie. Jasne, że tam będzie. Nie mogę, nie mogę, no po prostu nie mogę. Cyk. Wszystkich ubiłem. Serduszko darmowe. Biorę. O, i ciebie nie ubiłem. No to lecimy teraz całe piętro, żeby znaleźć jedno, jedno, jeden pokój. Tup, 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 tup. Mam dwanaście minut, a to są e, depsy jedynka. Czyli jeszcze następne piętro i będą depsy dwa. Walka z matką. Stamtąd trzeba będzie karty znaleźć w czaszce. Okej. I to chyba w sumie wszystko będzie. Tup, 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 tup. Guziczek. Bombka. I, o, i, i, i treasure room. I tragiczny przedmiot. Żałuję, że po niego poszedłem. Mm, szkoda troszeczkę. No ale dobra, fajnie bym miał promeniaka, wtedy kamikaze jest nawet okej. Hosta jak mam też jest kamikaze okej, nie? Bo to zawsze są e, możliwości, żebym ja nie wybuchł. A tak to chyba wszystko jest obojętne, czy tak bym wybuchał, czy tak czy siak. Jeszcze tragiczny przedmiot z bossa dostanę, no nie mogę, no, tak się nie robi. Dobra, trafiony. No ile ty, ile ty masz tego życia, gościu?
Poszło. Wygrałem. Tu sobie wybuchamy, to biorę. O, jest skrzyneczka. A, ale syf. Dobra, Joker, Angel Room. Jar of Wisps. Dobra. Ale przynajmniej dostaliśmy Act of Contrition. Ciebie... O, się zablokowałem o niego. Ciebie biję. Ale kolejny kluczyk, odłamek przynajmniej. Ale fajnie jest umieć grać w Isaaca. To jest takie satysfakcjonujące pokonywanie jakichś wszystkich random bossów, których nie muszę pokonywać, ale chcę tylko po to, żeby dostać jakiś random jeden przedmiot. Przecież ja bym był w stanie w tej chwili pokonać bezproblemowo boss rush i, i nadal się świetnie bawić. Wszystko wybucham. Oj, tak, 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 tak by było potrzeba. pięćdziesiąt procent szans na Angel Room. Przez kluczyk oczywiście. Szkoda, że niestety... Yy... Chociaż nie, nadal może być tu Secret Room na dole. Ale nigdy nie wiadomo. Dobra, co mamy? Coin, bombę. Zawsze grając na padzie boję się przez takie miejsca przechodzić, bo zawsze jest strach, że randomowo wybuchnę, nie? To jest zawsze najgorsze. Kluczyk, bombka, pieniądze. Sprawdźmy, czy tu może być secret... O, może być secret room, o dziwo. I ja bym go tutaj poszukał nawet. Bo jeżeli tu mamy secret room, to mamy darmowy przedmiot. Nie ma niestety. A darmowy przedmiot byłby z boss challenge roomu, jaka szkoda. Ale mi teraz głupio. Nie. Jak mnie tam zamknął. Z trzech stron normalnie. Tu nic. Lecimy dalej. E, czternaście minut. Właśnie, trzeba rozglądać się za czaszką, bo ja potrzebuję przecież karty. Tu nie ma. Tu też nie ma. Tu w ogóle czaszek nie było. A już nie mam w ogóle tego. E, Pokebola. Ja sobie tak myślę, czemu ja żadnego ziomka nie wziąłem ze sobą? Czaszka z X-em szybko. Tam nie było z lewej strony. Tutaj też o dziwo nie ma, ale było przejście z, z tej. Dobra, nieważne. Znalazłem to, co chciałem. Oj, oj, oj. Niefajny. Ciebie wybuchamy. Oj, karta głupiec. Głupiec, głupiec. W sumie w ogóle to jest zabawne, że jak mamy kartę głupiec, a idziemy na wzięcie przedmiotu z boss rusha, to zawsze mogę, prawda? No wyskoczysz kiedyś? O, poszło. To zawsze mogę po prostu ominąć Treasure Room, pójść na boss rush, jeżeli mam mało czasu oczywiście. Już myślałem, że to Spoonbender. Ja cię krę... A ja bym się cieszył ze Spoonbendera w sumie, no. Co ty robisz, kolego? E, zarąbisty trinket. Klucz za bombę się nie opłaca, ale klucz za przedmiot, e, który jest nawet okej. Przedmiot aktywny. Myślę, że w miarę git. Dobra, ubiję tego denerwującego bardziej. Ty jesteś ostatni. Bomba za klucz się nie opłaca. E, idziemy, tak jak mówiłem, i tak będę miał jeszcze ten. Oj, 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 nie w to w ogóle poszedł, co trzeba. Czemu to w nogę wskoczyłeś, kolego ty mój? Czy jak jedną za zatruję tym moim atakiem, to też będzie dobrze? Ja jej nie mogę zatruć. Nie mogę, tylko jedno oko działa. Ale syf. Nie chcę oberwać, bo wiecie, szansa na Angel Room. To zawsze spoko, ale mnie tam zgniotła. Slowuję ją czasami, widzę. No nie, nie zauważyłem tej nogi, była taka ręką. Ty, ty babo głupia. No teraz to już mi nie, nie zależy na tym, czy oberwę, czy nie. Co ja bym chciał? E, e, a, Polaroida, przecież ja idę na katedrę. Więc The Chest będzie, Purity jest spoko. Eternal Halcik. I stąd mamy Bad Bombsy, D cztery. <laughs> O, tragiczne przedmioty. No Bad Bombsy chyba, albo Rocket in the Jar. Chociaż wydaje mi się, że Bad Bombsy będą ciekawsze. Dobra, weźmy. Skoro już tu wszedłem, to weźmy sobie. Y, I w tej chwili szukamy tylko i wyłącznie... O, tu nie będzie Secret Room. Szukamy tylko i wyłącznie tego. Jak to się tam nazywa? No, y, Treasure Room. To, to wszystko, co nam potrzeba. I sklep, bo mam bardzo dużo monet. Tak, sklep też by się przydał. Cześć, Czubi. Kto się czubi, ten się lubi. Czy jakoś tak to się mówi o te przysłowie?
Baba z wozu, aniołom lżej, tak, tak było. Mamy kamień z X-em, dopiero zauważyłem, jak wyszedłem z pokoju, nie mogę, tak się nie gra. Najgorszy motyw świata. Nie chcę oberwać, bo mam w końcu Eternal Hearta. A Soul Heart akurat w tym przypadku nie wypadł z kamienia z X-em. Super, super, cieszę się. Dobra, po skosie strzela, po prostej, po skosie, po pro... Czemu ja nie strzelam? Przecież mam Brimstone'a na całą mapę. Co, co ja dostałem? Tearsy? Nie. Speeda. Co, czym jest żółty kolor? Nie mam niestety napisane, a szkoda. Ajajaj, czym jest żółty? Wydaje mi się, że speeda, bo jakoś tak szybciej zacząłem biegać, jakoś tak, nie wiem. Leżą wszyscy. Kluczyk. Tu mamy treasure roomik. Bardzo mi się on podoba, kluczyk kolejny. E, intruder, bardzo nielubiany przedmiot, ale zawsze pająk, więc przemiana w pająka może będzie, ciebie wybucham. I dostaję nic. Karta, debil. Okej, nie najgorzej. E, monstro z... Nie wiem, jak to się... Monstro tuf. Jest git, teraz tylko idziemy na bossa. Pójść na... E, na kolejne piętro, czyli de, nie, nie, nie depsy, tylko ten. O Jezu, jak one się nazywają te piętra? Nigdy nie pamiętam. To jest piętro, piętro, piętro. E, kurczę, nie pamiętam, ale lag mózgu, totalnie. Uterot w tym przypadku akurat i labirynt się odpalił, okej, nie najgorzej. Ale jak się piętro nazywa, to nie pamiętam. Niestety. Ej, dużo was tutaj się porespiło troszeczkę, panowie. Ej, czemu jak on zginął, to nie ten, nie zamieniło wszystkich dookoła w ten, nie, nie dał klątwy dookoła, bez sensu troszeczkę. Dobra. Czemu ja za każdym razem ładuję do ten od połowy? Ciekawe. Ała! Dychamy! Całe szczęście, że strzelam na całą mapę, więc nie muszę do nich nawet podchodzić za bardzo. Przecież to było tragiczne. Ta, ja speeda dostałem. I znowu dostałem speeda! No nie, no tak się nie robi, no. Nie, nie, nienawidzę dostawać speeda z P, ten Purity. Purity nie powinno dawać speeda! Chyba że to taki pokój, to wtedy ta, oberwałem tak. Jakie mało życia, już trzy serca zostały. No i teraz range upa dostałem. Gorzej, że żeby to zmienić, to bym potrzebował oberwać, a nie chcę obrywać za bardzo. Dobra, ciebie ładujemy. Dobra, leży. O, pająk! Nie chciałem oberwać po prostu. Zdychaj. Gdzie są te bossy, no? Gdzie są te bossy? Dobrze, że w ogóle pieniądze mamy klucze, bo to i tak na hasza i to się przyda, prawda? Łatwo z tobą. Solhurt i jeszcze serduszko pieniężne złote. Chodź tu. On mnie prawie trafił. W ogóle on nie leciał w moją stronę, zacznijmy od tego, ale prawie mnie trafił. Ojeju, co tu się wydarzyło? Co tu się z nim wydarzyło? Oj, kolejny jakoś tak dziwnie powybuchał. Szub da łup. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze niż Monstro y, Tuf. Monstro Tuf nie jest jakimś mega przydatnym przedmiotem. Jest lepszy niż nic. Ale jak mam Szub da łupa albo Monstro, no to chyba raczej Szub da łupa. Tak mi się wydaje, że dużo better Szub da łup jest. Tu jest Double Trouble. Chciałem. Loki. Double Trouble! Ich bym pokonał w sumie Szubdałupem bardzo szybko, ale nie widzę chyba sensu za bardzo i tak mam dosyć duży damage. A to jest Loki. Nie oszukujmy się, to jest Loki. Loki jest, Loki jest łatwym bossem.
Że tylko się nie ruszać za bardzo, bo tu są te kolce, które randomowo mogą pozjadać. Teraz czekamy na tego. Marrow, okej. Serduszek, ile mi nasrał. Oj, serduszko. Ojeju, nie wiem, co się wydarzyło przed chwilą. Ubij tamtego. Nie jest źle. Ciebie chciałbym plunąć po prostu tym. I jak najszybciej poubijać. Mi się wydaje, że ja szybsze ładowanie mam za każdym razem wtedy, kiedy e, ten... E, kiedy ktoś ma tą klątwę na sobie, nie? A niekoniecznie jak trafię kogoś. Devil Deal. Mm, wszedłem, bo to i tak ostatni. A Lusty Blood jest fajnym itemem. Lusty Blood jest fajny. E, I tak jak mówiłem, no hash, hash jak najbardziej na hasha, później na aniołka, na spokojnie i jest szansa, że będzie delirium. Chyba za kwaśny sobie zrobiłem. E, karta. Ace of Hearts jest słabe. Tu mamy e, nic ciekawego. Tabletkę znam? Nie znam, sprawdźmy ją. Bad Trip. Idealnie. Weźmy sobie serce stąd. I idziemy szukać, szukać czegoś fajnego. Almond Milk. Zobaczmy, co będzie w drugim pokoju. A w drugim pokoju będzie... Kurczę, oba przedmioty bym brał. Jakbym wziął oba przedmioty, to nie wiem, czy Dry Baby mi nie zrobił conjoina. Hmm, chyba nie. No ale z tych wszystkich... No chyba Robo Baby. sto procent. Dobra, sprawdzamy, czy jest tutaj jakiś secret roomik, tak zwany crawl space. Ale chyba nie będzie, tak mi się wydaje. O, jest crawl space, niepotrzebna ostatnia bomba. A mamy w nim... Yy... Idzie na katedrę, to nie jest głupie wcale, nie? Walić tego dwa damage'a mojego. To jest zawsze dodatkowy przedmiot z katedry jeszcze i sklep będziemy mieli jeszcze jeden, to też spoko. Ace of Clubs. Mam kartę bardzo dobrą, bym powiedział, niepotrzebnie to wziąłem. Mamy bardzo dobrą e, ta, ten, kartę. Tam by mi conjoina zupełnie. Ale chyba i tak wolę Dry Baby, bo jednak Almond Milk mógłby mnie zabić niestety. A random pociski, jakby nie patrzeć. Użyjmy karty plus pięć damage'a. Dobra, im dalej sobie stanę, tym chyba lepiej. Oj, zeszła z niego klątwa niestety, a szkoda. Musiałbym na bardzo blisko podejść, a on teraz w tej fazie jest turbo powalony. Dobra, przeżyj. Oj, się akurat zrespił na mnie, jak mi miło z tego powodu. Oj, skończyła się ta faza. Najgorzej. O, co ja zrobiłem w ogóle? Co, co to było? Jaka tragedia. Jaki syf najgorszy. Nie robi się tak. Dobra, trzeba, trzeba pamiętać o tej klątwie mojej, którą nakładam. Przestań mi tą książkę zarzucać, no. Necronomiconem zasranym. No przestań, nie naładowałem pocisku przez to. Najgorzej na świecie. Niby y, ten, y, niby Tainted Azazel, postać na daleko, ale w sumie na blisko. Dobra. Wow, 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 ale żeś porespił tego wszystkiego teraz. Ja bym chciał na szybko podejść. Dobra, dostał. Wiecie, zawsze większy damage, nie oszukujmy się. A ten damage większy jest zawsze spoko, tak mi się przynajmniej tylko wydaje. Szkoda, że nie mogę go strzelać, jak on jest w tej fazie leżenia, to by było spoko. A właśnie, mi damage się zwiększył też przez tego, przez Bloody Lusta. Lusty Blooda czy jakoś tak. Nigdy nie pamiętam, bo kiedyś Bloody Lust robił co innego. Albo Lusty Blood? Bloody Lust. Bloody Lust w, w tym Isaacu takim flashowym, on zupełnie inaczej działał, nie? Działał tak jak Lusty Blood teraz. Czyli, że jak zabijamy, to właśnie tak jak teraz to, ten przedmiot, który mam przy sobie, nie? Jak zabijamy, to zwiększa damage. A teraz przedmiot na Samsonie działa przecież tak, że jak obrywamy, to daje damage, nie? To zupełnie inaczej. A, ja mam Dry Baby, zapomniałem.
O dziwo nie oberwałem ani razu, aż się przymknąłem na chwilę, bo tak... Ej, to więcej mnie biją jego muchy niż on sam. Ej, dobra, bo mam dwa życia, ja, ja zdycham zaraz. O! Nie. Zdycham, bo jestem za wolny! Zdechłem, bo jestem za wolny. Nie mogę, a taki dobry. Ja, ja nic nie uzyskałem tym, że tu poszedłem. Ani nie mam zrobionego nadal katedry, ani... Ojej, jak najgorzej na świecie. No cóż, trzeba będzie zrobić kolejne podejście. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!